Kiedy słyszysz: I've heard your business is going very well. That's a really good information. You've got to milk it now. To myślisz: milk it? Where's the cow? Wyrażenie milk something, tak, oznacza dojenie, na przykład krowy, milk a cow, ale jeżeli mówimy to w takim kontekście, gdzie na przykład biznes nam dobrze idzie i ktoś mówi do nas you've got to milk it now, oznacza, że mamy wycisnąć z tej dobrej passy lub z czegoś, o czym mówimy, jak najwięcej. W tym przypadku, w tym przykładzie, jeżeli mówimy milk it, oznacza to, ok, mamy dobrą passę, mamy super, więc musimy naprawdę przycisnąć, musimy naprawdę wycisnąć z tego jak najwięcej. Następnym razem, kiedy usłyszysz you've got to milk it now, możesz powiedzieć: Yes, I know, I am very excited, I'm definitely gonna milk this. Jeżeli chcesz przećwiczyć i poznać takie właśnie przydatne wyrażenia, które przydadzą Ci się w konwersacji, to zgłoś się na Bootcamp Mission Possible. Bootcamp to czterotygodniowy kurs angielskiej konwersacji z native speakerem i polskimi nauczycielami. W tym kursie otrzymujesz 16 zajęć 1 na 1 z nauczycielem w ciągu 4 tygodni, więc jest to bardzo intensywny kurs i naprawdę tutaj poprawisz swoją konwersację dzięki codziennej rozmowie z native speakerem. Zgłoś się już teraz, link zostawiam Ci w opisie.